Na backlash umaga ja oraz mój syn Shane, zniszczymy bobiego Lashleya w walce handicapowej. Jeżeli chodzi o mojego syna, to z przykrością informuję Was, że nie ma go dziś z nami. Shane ma jakiś kłopot z Włochami. Chyba mówił coś o braku dezodorantu. Oh. Miło mi natomiast poinformować Was, że nie ma z nami także Bobiego Lashleya. Nie ma mu się co dziwić Polaniu, jakie dostał w zeszłym tygodniu. Poza tym, Bobby ma problem z urzędem celnym. I nawet gdyby tu przyjechał, to celnicy natychmiast odesłaliby go do Stanów Zjednoczonych. Nie jednak umaga, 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 umaga jest dziś z nami jest gotowy do walki. Zapraszamy więc kogokolwiek z szatni, kto chce zmierzyć się z Umagą. Dawajcie go. Nie będziemy czekać cały wieczór. i be a short list. All right, hang on, I'll go you one better. i have a better idea. Umaga! The Intercontinental Championship. Wow. Right here. tonight. That sweetens the deal, but. Come on down! I don't hear anyone's music. Nie rozumiem, co mówicie, ale skoro ja nie będę przeciwnikiem umagi, to został nam wybór któregoś z Was. What? Right.

Każdy, kto wejdzie na ten ring, zostanie zniszczony, ale jeśli znajdzie się ochotnik... <śmum> Może ten chłopczyk w koszulce w czerwone paski no, Lepiej nie Może ktoś z was Naprawdę chcecie bliskiego spotkania z Umagą?

Poczekaj chwilę, kolego. Ja wiem, że jesteś przestraszony, stając obok samołańskiego buldożera. Jak się nazywasz? Rozumiesz w ogóle język angielski? Step number one. To pierwszy krok. Soccer chance. Yes. What the hell? What does that mean? Shut up! Oh. That's going to work. He'll fire this entire entire audience. All right. What the benefit of this.

W Ameryce mamy coś, co nazywa się umowa o braku odpowiedzialności. Więc jeśli umaga cię zniszczy, złamie ci rękę czy nogę lub doznasz wstrząsu, to nie będziesz mógł pozwać mnie, jego ani WWE. Rozumiesz?

Co to ma być? Jesteśmy w Światowej Stolicy Mody, a ta koszula? Nie rozumiem Was. Jesteś gotowy? Dajcie mi tu sędziego. Zróbmy to jak trzeba. Lawyers in the states are squirming right, right now. Oh, I can't we'll believe he's gonna let him do this. I mean, perfect for the general. Okay. All right, we'll move everybody back. Go ahead, move back. Say, <laughs> are they going really, really have a match? Yeah. <laughs> Whoa, <laughs> this guy. A walking billboard, WW Council just changed her to pins back in Stanford. Here's a civilian coming out you of ring the bell when I tell you to. just gunk, Think this over. All right, don't say I didn't warn you. Nie mówcie, że was nie ostrzegałem. Będzie nieźle i to wszystko przez was. Kiedy Santino ostro oberwie, to możecie czuć się winni. Uderzaj w gąb.